Witajcie na kanale Hiszpan Feeder. Mroźny, sobotni poranek, mglisty. Tak jak widzicie, nic nie widać, na razie mgła osiada. Jak jechałem, tak jak już widzieliście na samym początku, minus 5 stopni. Ma być totalnie flauta bez wiatru, ale w słońcu.
Le, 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 le. Siema.
Max Vivado, Kamil, Dziadzia. Jesteśmy we czterech nad fajnym jeziorkiem, chociaż płytkim. Ja wybrałem wodę, jeżeli zejdziemy o blanku, to będzie na mnie. Maksymalnie koszyk spada na 50 metrze 3 sekundy, czyli blat totalny, płytko. Nie telep, nie, weź panie.
Fajne to ma.
Ale na relaksie, mieszanka standardowa, tak jak na zawodach.
Trzymajcie się, pa, pozdrowionka.
A
Oglądajcie Hiszpan Feeder.
czy coś złowimy, to zobaczycie sami. Trochę potnę czerwonego robaka. Zanęta z trapera pomieszana ze starfishem, czyli taki mój standard. Na tym jadę cały rok, można powiedzieć. Jedynie jak na liny jeżdżę, to wiadomo, ziarno podaję z pombem, albo dużo ziarna procą. Na grubo wtedy zanęta, a tak na takim relaksie. Mówię, jest zimno, bo minus 5, jak jechałem, już wam to mówiłem. Mglisto, ale ma słońce wyjść. Mam nadzieję, że nie zmarzniemy aż tak. Rozłożyłem platformę, żeby było wygodniej. Myślę, że za jakieś 10-15 minut zaczniemy sobie wędkować, także pozdrawiam jeszcze raz. Trzymajcie kciuki, miłego odbioru. Yo! Słuchajcie, słoneczko świeci. Powiem wam, że zaczęliśmy na jeziorze całkiem innym. Tam siedzieliśmy 2 godziny i nawet nikt z nas, z naszej czwórki nie miał żadnego wskazania. Przejechaliśmy 10 kilometrów na inne jezioro głębsze i tak naprawdę po 5 godzinach bez brania Max złowił ładną hybrydę.
A my teraz, ja złowiłem 3 płocie fajne, Kamil jedną. Dopiero coś zaczęło się dziać. Też nie powiedziane, że jeszcze będzie, no bo mówię, 5 godzin tu siedzieliśmy i nawet nie było puknięcia. Ja miałem jedną rybę wcześniej, ale spiąłem podczas holu. No i teraz jakieś tam płotki zaczęły fajne dziubać. Dosłownie 5 minut temu. Ale czy jeszcze będą, to zobaczymy. No miejmy nadzieję, bo jeszcze te około 3 godzin możemy sobie posiedzieć, zanim się zrobi ciemno. I wykorzystać te 5 minut, jak to mówią. Słoneczko nas ogrzewa, ale temperatura, powiem Wam, że tak jak rano było -5, jak jechałem, no to teraz jest na plusie, ale jak te słoneczko zachodzi za chmurę, to naprawdę jest zimno. No. Ale co tu się dziwić, w Polsce śnieg spadł, no i w Irlandii też mrozi nocami. No a co najgorsze, to te ciśnienie tak wywindowało, wystrzeliło do góry z dnia na dzień, jeszcze pełnia. No ale wiecie, to jest takie zganianie na coś, a nie zawsze się połowi. No, czasami można i blanka zaliczyć. I tak naprawdę dzisiaj myśleliśmy, że nastąpi ten dzień, gdzie zaliczymy wszyscy blanki. Ale przyszła chwila i coś zaczęliśmy odławiać. No. Łowię kosznikiem. Totalnie tak samo mam wszystko jak na zawodach, ten sam zestaw. 48 metr. Koszyk opada 8 sekund. Koszyk 45 gram. To też wiecie, że koszyk 30, 45 będzie opadała całkiem trochę inaczej. No ale jest koło 6 metrów gruntu, tu gdzie łowię. Kamil łowi trochę bliżej. Max na końcu łowi mniej więcej podobnie z tego co widzę, co i ja. Dziadzia Max łowi też bliżej.
Także 5 godzin szukaliśmy, kombinowaliśmy, dużo gnojaka ścięłem. I tak naprawdę oprócz tej ryby, którą spiąłem, to przez 5 godzin była totalnie pustynia. Dopiero światełko w tunelu się zapaliło, jak Maksik złapał hybrydę taką fajną, bo już koło kilograma. I niedługo potem ja wyciągnąłem płotkę pierwszą, za chwilę drugą, trzecią. Kamil wyciągnął, dwa brania spierdzielił. No ale cóż. No i cały czas myślimy, że to jeszcze do wieczorka coś się uda połowić. Przypon mam 0,10, haczyk 0,16. O, mamy rybkę. No może te płotki się wkręcą. No chyba się spięła rybka.
Zobaczymy, czy moja mewoluje.
A ty masz? No widzisz. Moja się spięła.
Oho. Okej.
Ja spiąłem, ale Kamil wyciągnął.
Moja... Nie ciągnij.
Ale ewidentnie coś im tu samym wieczorem podpasowało, że zaczęło coś się dziać, bo wcześniej mówię, że totalnie kaplica.
Ja za bardzo nie wiem. Ja rzucam na wprost. Ja wiem, wiem.
Dobrze, że te słoneczko grzeje, bo naprawdę jak zachodzi za chmurę, to jest zimno. No. A tak w samym słoneczku to jest nawet, powiedziałbym, że cieplutko. Co to, Maksiu, znowu masz? Płociaka. No mówię, ewidentnie coś zaczęło się dziać, bo siedzieliśmy spoko, no. Siedzieliśmy 5 godzin, machaliśmy wędkami i totalna klapa.
Zakładam na haczyk dwa białe robaki barwione na czerwono. Próbowałem też przez chwilę wcześniej jeszcze na połówkę czerwonego robaka dendrobeny, ale akurat wtedy się nic nie działo nikomu i nigdzie, i na nic. Ale tak jak już Wam mówiłem, trochę dendrobeny ściąłem, no może no na pewno mniej niż ćwiartkę. I podawałem od samego początku dendrobenę. Liczyłem, że te hybrydy może albo leszcze się wkręcą. No i jak na razie to tylko ta jedna ładna hybryda u Maxa, tak to płotki, ale płotki fajne. No nie można to mówić, że nie malutkie, a już takie naprawdę fajne. Maksik znowu holuje, a u mnie po tej spiętej na razie ucichło, ale przerzucimy. No, na pusty haczyk to się nie złowi, no. Gdzieś przez ten blask tego słońca, które mnie oślepia, po prostu przegapiłem branie. Ale tak bije po oczach. No, no. Słońce to oślepia masakrycznie. Ale nie ma co narzekać, bo lepiej, żeby świeciło, niż ma deszcz padać.
Mówiłem, że są piękne płocie, a <laughs> zobacz. O, ty wyciągnąłeś fajną, a ja krasnoludka. Ja wyciągnąłem krasnoludka. No twoja już fajna, co nie?
Spoko. Wycikana.
Jak mówiłem, że fajne, fajne, to widzieliście. Wyciągnąłem taką jak palec, ale Kamil wyciągnął fajną.
Na kastera z czerwonym.
Nawet w okularach to słońce oślepia. Kolejny krasnol. <laughs> Tym razem okonik. <laughs>
Limit to maksimum, kurwa, 0,8 byłby najlepszy.
Tak jak dziubały wcześniej te grubsze płotki przez te 15-20 minut, to teraz widzieliście. Mała płoteczka, okonik mały. Ewidentnie tym rybom ta pogoda zwariowana chyba nie odpowiada. No.
No więcej tu mnie nie odpowiada, ten jebany fisz.
Ale nie ma co narzekać. Kolejna przygoda nad wodą.
A wy przez Bali James Dav jedziecie?
Nie. Ja nie.
Nie, ja, Maksiu, jeżdżę tędy na Oldcastle.
Granard.
Nie, nie Granardem.
No to jest ta sama droga. Ja tu trochę tu z boku wyskoczę.
Branko było, ale się nie wcięło. Co to się robaki zżarło. <clears throat> Wiecie, no szału nie ma. Te ryby pożerowały chwilę, tak naprawdę. Teraz są takie sporadyczne brania, ale jeszcze przynajmniej są. Za tydzień mam maraton z zawodami. W sobotę zawody w trójkach. W niedzielę zawody kolejne ligowe. Trzeba w końcu się odkuć na lidze po ostatniej klęsce. Także weekend następny typowo zawodniczo. No już niech ta pogoda też się uspokoi trochę, bo naprawdę robiło się już w miarę fajnie. Już noce były po takie 6-7 stopni. No to znowu zaczęło mrozić, można powiedzieć. No dzisiaj to był ewenement. -5 rano to naprawdę. To jeszcze szczęście, że to słońce świeci, bo tak to byśmy chyba nie wytrzymali tyle, co siedzimy. Branie było, o, ryba. Ryby nie ma. Albo to malutkie płoteczki teraz gdzieś tam się kręcą.
Chłopie, wiesz, że strasznie spierdalałem jak przerwany.
O, jeden robak wyssany.
Mówię, moja ojca wie, że od piątku do niedzieli to należy mi papu przygotować.
Gdzie Remuś mówiłeś, masz tą... A tu?
Właśnie dziadzia się spakował. Max Vivado się powoli pakuje. My na polu walki zostaliśmy jeszcze z Kamilem. Chłopaki już powoli się zbierają. A jutro niedziela, to się jutro poleży, odpocznie. No jeszcze co od czasu do czasu coś tam dziubie. No ale ewidentnie jakieś drobne ryby, bo ciężko to wciąć nawet.
Dzięki za fajny dzionek. W kontakcie jak zawsze.
U mnie to się utopi dziadzia w bagnie.
Cztery bardzo.
Trzymaj się dziadzia, do następnego.
Chwal się przy okazji coś tam gdzieś tam wygrał.
No za tydzień mam maraton, sobota i niedziela.
Ja mam maraton cały tydzień, kurwa, długo.
No ale już czuć, jak wieczór się zbliża, temperatura też spada. Znowu ma być przymrozek. No, także wiosna niby się zbliża, ale tak małymi krokami. Myślę, że jeszcze takie 3 tygodnie, żeby pojechać zobaczyć już za linem. Gdzieś tam już sporadycznie lina wyciągają, ale to bardziej na kanałach płytkich. A na jeziorze, mówię, jeszcze ta woda musi złapać ze 4 stopnie temperatury, bo na tą chwilę to ona ma mniej więcej jak 6 stopni, no może 7. No i cały czas jest jeszcze zimno. Nie ma co się oszukiwać. Było ciepło przez tydzień, nawet można powiedzieć, że przez półtora, tak w miarę. No to teraz już od paru dni no jest chłodno.
Dobra, sezon dopiero się tak naprawdę zaczyna. Jeszcze parę ładnych miesięcy wędkowania. A co nam przyniesie ten rok, to zobaczymy. Wieczór się zbliża, piździawa się robi i się pakujemy. Tam już właśnie Max wyjeżdża, dziadzia pojechał. My z Kamilem się zaczynamy pakować, także krótki, mało ryb, odcinek. No ale ważne, że spędziliśmy fajny czas nad wodą, a o to chodzi. Liczy się przygoda. Także jeszcze raz dzięki za łapki, dzięki za komentarze i widzimy się już niedługo znowu. Teraz będą dwa filmy z zawodów. Mam nadzieję, że podejdę do tego także i uda się coś nagrać. <clears throat> I niedługo zaczyna się walka z linami, z lecholami. Także jeszcze raz dzięki, trzymajcie się. Puch!